Kolejni posłowie przyłączają się do akcji N S Z Z Solidarność Idziemy po was, oszuści.
Pełną odpowiedzialnością włączam się w kampanię ogólnopolską N S Z Z Solidarność. Idziemy po was, oszuści. Dość traktowania pracowników jak kosztu do wycięcia w Excelu.
Idziemy po was, oszuści. Żądam ochrony polskiego rolnictwa przed skutkami zaakceptowanych rozwiązań w ramach umowy Unii Europejskiej z Mercosurem oraz Ukrainą.
Wysoka Izbo, wspieram ze wszystkich sił i z całego serca postulaty N S Z Z Solidarność na dwulecie rządów tego nieudolnego rządu Tuska.
Idziemy po was, oszuści. Dość ideologii, która ma rachunek wystawiony polskim rodzinom i polskim zakładom pracy. Fit for fifty-five, E T S, E T S dwa w obecnym kształcie to jest prosta droga do drogiej energii, ucieczki przemysłu i presji na likwidację miejsc pracy.